Czy Polska jest bezpieczna w związku z tym, co się wydarzyło przy granicy z Ukrainą, a więc spadły rakiety, dwie rakiety rosyjskie spadły na teren Polski, chociaż Joe Biden mówi, że to były rakiety ukraińskie. No właśnie, czy jest to po prostu początek wybuchu wojny, co grozi Polsce i przede wszystkim co robią politycy, partia rządząca, żeby ochronić nas, nasze zdrowie, nasze bezpieczeństwo, bo wiadomo, że takie prowokacje ze strony rosyjskiej mogą mieć miejsce, tak? O tym wszystkim porozmawiamy sobie w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat sytuacji, która miała miejsce przy granicy z tutaj Ukrainą, w Przeworsku, bodajże tak, ta miejscowość, spadły dwie rakiety, była mowa na temat tego, że to są rakiety rosyjskie. Kiedy to nagrywam, to Joe Biden mówił, że to są rakiety ukraińskie. No wiadomo, dzisiaj po prostu społeczność międzynarodowa będzie wszystko robiła, żeby łagodzić to, tak studzić praktycznie te emocje, no bo gdyby to była po prostu rakieta rosyjska, to by oznaczało po prostu atak rosyjski na Polskę, na członka NATO, mogłoby dojść do konfliktu NATO kontra tutaj Rosja. Natomiast no, nie oszukujmy się też po prostu, po tym jak dwie rakiety spadły na Polskę, to od razu nie dojdzie do wybuchu konfliktu światowego, tak? Chociaż no wiadomo, że jest to po prostu możliwe, ale to jest raczej po prostu mało prawdopodobne. Gdyby dalej Rosja prowadziła takie zmasowane ataki, no to wtedy rzeczywiście NATO po prostu może działać, tak? Natomiast zobaczymy, jak dalej po prostu będzie sytuacja wyglądała. Natomiast nas przede wszystkim jako obywateli pytanie nurtuje jedno, tak? Czy my jesteśmy jako obywatele bezpieczni? Co robi partia rządząca, co robi władza, żeby nas po prostu uchronić przed skutkami takich zdarzeń, tak? Przed konsekwencjami, bo tutaj przecież zginęło dwóch Polaków, dwóch obywateli. To są pierwsze ofiary śmiertelne w wojnie rosyjsko-ukraińskiej, Bogu ducha tak naprawdę, Bogu ducha winni ludzie, którzy zginęli, tak, od tej rakiety. Czy to była rakieta ukraińska, czy rosyjska, to już jest inna sprawa. Natomiast no po prostu dramat, tak, dramat. Wiadomo, że Rosja może dokonywać prowokacji na granicy ukraińsko-polskiej, tak, że Rosja może po prostu tutaj próbować zaatakować tereny przy granicy z Polską, żeby zobaczyć też, jaka będzie reakcja Polski, jaka będzie reakcja Sojuszu Północnoatlantyckiego. No wcześniej miała miejsce taka sytuacja, że Rosja wielokrotnie naruszała przestrzeń powietrzną danego państwa. No i też pytanie, tak, czy Rosja po prostu rzeczywiście tutaj drażni dane państwo. No bo trzeba odróżnić prowokację od rzeczywiście ataku zmasowanego, tak? Wielu ekspertów mówiła, że to po prostu bardziej był incydent, przypadek. Co innego, gdyby rzeczywiście Rosja ustawiła się po prostu tak, dokonałaby ostrzału, jeśli chodzi o tereny polskie, wszystkie tereny przygraniczne, tak, czy po prostu taki zmasowany atak i tak dalej. Natomiast no, trzeba pamiętać, że jeżeli jest wojna na terenie Ukrainy, to może być sytuacja, że po prostu rakiety jakieś zabłądzą, trafią na teren Polski, czy to będą rakiety ukraińskie, czy też polskie, rosyjskie, to już jest inna sprawa, tak? Natomiast no na to tak naprawdę tutaj nie mamy dużego wpływu, ale co robi tak naprawdę władza? No przecież władza, rząd Prawa i Sprawiedliwości chwalił się tak, że mają patrioty, że jesteśmy po prostu bezpieczni, że kupują sprzęt wojskowy, kupują czołgi, zwiększają praktycznie wojsko w Polsce, tak do 300 tysięcy żołnierzy, ustawa o ochronie ojczyzny, co jeszcze po prostu kupują, tak? Samoloty kupują, myśliwce, no mnóstwo kupują sprzętu wojskowego. A tu się okazuje, że spadają dwie rakiety na teren Polski, bez względu czy to jest rakieta ukraińska, czy też polska, nie ma prawa taka rakieta spaść na teren Polski. Powinien być system antyrakietowy, który powinien zestrzelić taką rakietę, tak? To nie jest ptak, który leci, nagle zdechnie i padnie na ziemię, tylko to jest rakieta, ona powinna zostać wychwycona. Cały ten teren, nie tylko na granicy z Ukrainą, ale też na granicy z Białorusią, na granicy z obwodem kaliningradzkim, powinien być sprawdzany, monitorowany, powinny być tam systemy antyrakietowe. W momencie, jak tam się po prostu coś pojawi, to powinno to zostać zestrzelone, tak? Jak się pojawi na przykład rakieta jakaś, znaczy nie coś, tak, no bo może ktoś lecieć helikopterem czy awionetką, ale jeżeli pojawi się tam po prostu obiekt wojskowy niezidentyfikowany, jakaś rakieta, to powinno to zostać zestrzelone, bo to pokazuje, czy ośmiesza też po prostu władzę w Polsce, ale też ośmiesza nas po prostu na arenie międzynarodowej. No to jak szerzymy po prostu bezpieczeństwa? No to ja powiem prostą rzecz, jak ktoś ma domek jednorodzinny, ja nie mam, tak, ale ktoś ma domek jednorodzinny, to ma w tym domku jednorodzinnym tak, kamerę, monitoring na podjazd, tak, ma po prostu domofon, ma tutaj zamki, drzwi antywłamaniowe, rolety, ma oczywiście bramę, płot, tak, i jeszcze po prostu postawi psa burka, który tego wszystkiego zabezpiecza. No to zobaczmy sobie, ile jest po prostu form zabezpieczenia. A tutaj rakieta spada na teren Polski, tak, i nawet nie było nic po prostu dokonane. Potem się dopiero pojawiają służby, policja i tak dalej. No przecież to jest po prostu kpina, tak? To, co robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, to jest kompletna kpina. Gdzie są te słynne po prostu patrioty? No ja rozumiem, że one nie są w całej Polsce, no ale chyba przecież ta rakieta nie spadła, nie wiem, w Wielkopolsce czy w Gorzowie Wielkopolskim, tylko spadła przy granicy z Ukrainą. Ten teren powinien być zabezpieczony, tak? Powinien po prostu zabezpieczony. No ale oczywiście politycy Prawa i Sprawiedliwości robią sobie zdjęcia, konferencje prasowe na tle czołgów, na jakiegoś sprzętu wojskowego, to już wkrótce trafi do polskiej armii, jak oni tutaj się dozbrajają, a później to tak byśmy mówili o tym domku jednorodzinnym, który ma przykładowo domek jednorodzinny, tak?
Ma na przykład jeszcze firmę ochroniarską, ma rolety antywłamaniowe, zamki, podwójne drzwi, psa burka, płot, kamerę po prostu, tak, która jest skierowana na podjazd, na wejście, domofon, tak. I się okazuje, że na przykład ktoś sobie wchodzi normalnie do domu, bierze sobie na przykład torebkę damską z zawartością i wychodzi, tak. Może sobie tak wejść od ulicy, bo się okazuje, że po prostu brama była otwarta, piesek po prostu był w kagańcu zamknięty albo na ogródku, drzwi od domu były zamknięte, były otwarte, a monitoring na przykład nie działał i firma ochroniarska po prostu w ogóle tego nie została poinformowana i tak dalej, tak? No więc taka sytuacja jest absolutnie niedopuszczalna, to po prostu obnaża i to też pokazuje, moim zdaniem będzie bardzo tracić po prostu zaufanie publiczne, tak, Prawo i Sprawiedliwość. Może się wydawać na początku, tak, że no nie, teraz politycy muszą zrobić wszystko dla bezpieczeństwa kraju, no ale to po prostu pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość kompletnie sobie nie radzi, jest tutaj niezaradne, jeśli chodzi o zarządzanie krajem. Być może potrafią zarządzać po prostu jakimś mniejszym terenem regionu, na przykład miastem, ale nie powinni zarządzać po prostu całym państwem polskim, skoro nie są w stanie zabezpieczyć granicy. I to jest kolejna rzecz, to nie jest kwestia jakby krytyki, jeśli chodzi o tą władzę, tak, bo gdyby to była inna partia, tak samo bym krytykował. A zobaczmy tak samo, jak było, jeśli chodzi o granicę z Białorusią, dopiero po jakimś czasie powstawał płot, tak, teraz ma powstać faktycznie płot, jeśli chodzi o obwód kaliningradzki. No i pojawia się kolejna kwestia, jeśli chodzi o tutaj właśnie granicę z Ukrainą, która powinna być tym bardziej zabezpieczona, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Piszcie w komentarzach, tak, czy takie sytuacje rzeczywiście będą się powtarzać, czy też nie. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!